Ale jest gitara, wokal, wszystko to jest.
No, teraz chryzantem. Teraz chryzantemy złociste, takie. Na zakończenie.
W zachodzie słońca czeka, skrzydłami me wrzeźbiona. Mam sukienkę z wiatru, żeglarzu to ja, twoja żona. A zwierz mnie tęsknotą, choć wiele jeszcze innych imion mam. Zawsze jestem z tobą, gdy sztorm, gdy zmrok, gdy mgła. Jestem wspomnieniem lądu, zielonych lasów i łąk, westchnieniem wszystkich bliskich, których nie ma i tych, którzy są. Jestem oczekiwaniem na sprzyjający wiatr, błękitną wstęgą myśli. Jestem jak roztańczony jacht, roztarta między lądem i morzem. Na dnie twojego serca sny ułożę. Ja pragnę tylko pomóc, towarzysząc ci, więc nie odtrącaj nigdy tęsknoty. Aleksander niestety mi nie pomaga.
Do, dopomina się?
Nie no, nie mogę oddechu złapać normalnie. <laughs> Dobra, teraz będzie taka mega szprycha. Piękna balada z mojej płyty.
O, czyli jednak jest.
Nie przeze mnie napisana, ale dla mnie napisana. Czy napisana, przełożona. Naprawdę.
O, to już wiem, co będzie.
Zawsze mów, że
Nagraj to, bo to jest rewelacja.
Oczywiście to są listy z Kilkenny. Opowieść o emigracji, tęsknocie, miłości.
Będziemy ryczeć.
Tak. Rok sześćdziesiąty, Irlandia, Kilkenny. Johnny, syneczku ty mój. Słowa te pisze Pat McNamara, najlepszy przyjaciel twój. Twoi bracia ruszyli do Anglii za chlebem, w domu pustka i cisza nam gra. Ziemia w tym roku nie była łaskawa, połowa plonów jest zła. Zaś siostra twa Bridget i Patrick O'Donnell w maju planują swój ślub. Ty pracy nie szukaj w kolejach żelaznych, wróć do domu, syneczku mój. Rok siedemdziesiąty, Irlandia, Kilkenny, syneczku, pozdrawiam cię. Ucałuj swą żonę, synów i córki, niech dobrze powodzi wam się. Michael narobił znów sobie kłopotów, wciąż dzieciak, jak pewnie wie. Cierpimy z zimna, bo skończył się opał, brak drewna i pieniędzy też. Bridget, dziękuję, że dałeś jej imię najmłodszej córeczce swej. Napisz, gdzie w końcu pracę znalazłeś i kiedy odwiedzisz mnie.
Irlandia, Kilkenny, rok osiemdziesiąty. Smutny nam nadszedł dziś czas. Michaelu i Johnie, drodzy synowie, mama opuściła nas. Byliśmy przy niej z Bridget i braćmi, odeszła bez bólu we śnie. Pogrzeb był tutaj w starym Kilkenny, wspomnijcie ją w modlitwie swej. Cieszę się bardzo, że Michael powraca i ziemię kupić tu chce. Czas na to dobry, bo przez kiepskie plony ziemia najtańsza dziś jest. Rok dziewięćdziesiąty, Irlandia, Kilkenny, synu najdroższy ty mój. Lat osiemdziesiąt mam chyba na karku, trzydzieści jak nie macie tu. Stać mnie na dom i głodu nie cierpię, a wszystko za pieniądze twe. Michael zamieszkał we wspaniałym domu, a Bridget ma córki dwie. Dziękuję za piękne, rodzinne twe zdjęcie, gromadkę młodzieży i was. Piszesz, że wkrótce Kilkenny odwiedzisz, synu, najwyższy już czas. Irlandia, Kilkenny, mój drogi bracie, minęły znów lata dwa. Przepraszam, nie mogłem ci wcześniej napisać, że ojciec nasz kochany zmarł. Mieszkał Bridget, wesoły i zdrowy, Szczęśliwy po ostatni dzień. Dzieciaki uwielbiał ich gwar i zabawę, śmiech wnuków rozjaśniał mu cień. Spoczął na wieki na naszym cmentarzu, tam, gdzie grób mamy jest. Był silnym, twardym i dzielnym człowiekiem, aż po ostatni swój dech. Zawsze pamiętał o tobie, bracie, odchodząc wspominał cię. Może przyjedziesz w końcu z wizytą, czas wreszcie, by spotkać się.